Po pierwsze, na dzień dobry macie Z U S-u najpierw sześćset, potem nawet tysiąc sześćset złotych, nie? Macie dochodówkę zazwyczaj dwanaście procent plus podatek zdrowotny, można powiedzieć składka zdrowotna dziewięć procent, to też jest podatek dochodowy, tylko on jest ukryty, tak? Czyli tu już mamy dwadzieścia jeden procent. Do tego, jeżeli przekroczycie dwieście tysięcy obrotu, to wchodzicie na V A T. Poniżej tego, czyli powiedzmy jakieś, nie wiem, piętnaście szesnaście tysięcy miesięcznie jak obracacie, no to nie wchodzicie na V A T. No i powyżej tego wchodzicie na, na V A T, to jest rocznie oczywiście. Tu mamy dwadzieścia trzy procent, tu mamy dwadzieścia jeden procent. Licząc obroty na jakimś poziomie, no nie wiem, stu tysięcy, dwustu tysięcy, no to powiedzmy, że tutaj macie z tego kolejne dwadzieścia procent, tak? Jeżeli chodzi o obciążenie. Łatwo policzyć, że tu się robi jakaś totalnie kosmiczna kwota, bo mamy sześćdziesiąt cztery procent. Ja generalnie uważam, że obciążenia na J D G U są w okolicach sześćdziesięciu procent, bo tak jest. Oczywiście możecie oddzielić, może nie być V A T-u przez jakiś czas, więc dalej macie czterdzieści cztery, pięćdziesiąt. Chodzi o to, że wszystko powyżej dziesięciu procent obciążeń podatkowych na poziomie dochodówki, wszystko powyżej dziesięciu, no to moim zdaniem jest skandal.
Przelicz, ile dzięki nam możesz zaoszczędzić czasu, pieniędzy i nerwów.